Dzień dobry, jest piątek, 25 kwietnia 2025 roku, samo południe, 12:25. Dzisiaj chciałbym pokazać fragment Białegostoku, który jeszcze niedawno w wielu miejscach nie był taki ładny. No, zależy, co kto rozumie pod pojęciem ładny, bo dużo starych domów, w ogóle dużo domków jednorodzinnych i może pojedziemy sobie tutaj w ulicę Promienną. Właśnie chciałem tam wcześniej skręcić. Tutaj w lewo mamy ulicę Ślusarską i tu generalnie jest to osiedle młodych. Nie sprawdzałem dokładnie, czy cała ta okolica tak się nazywa. Jest to dzielnica takich starszych domków jednorodzinnych. Miejsce położone bardzo blisko torów kolejowych i stacji kolejowej. Tutaj mógłbym w lewo w Asnyka pojechać, ale pojadę prosto, bo właściwie inaczej miałem tu wjechać. Miejsce dość ciekawe, dlatego że no w zasadzie nikt nie jedzie tędy przejazdem, bo nie ma tutaj dokąd przejechać. Za chwilę dojedziemy do torów kolejowych. Ulica Spokojna w lewo i chyba tam pojedziemy, bo do torów nie ma po co podjeżdżać. Chciałbym dojechać gdzieś tutaj w kierunku tych bloków na ulicy Prowiantowej. Tutaj kiedyś oglądaliśmy, właściwie to wtedy był jeszcze plac budowy i tylko na planach można było sobie zlokalizować, gdzie jakieś mieszkanie można by sobie kupić. A, pojedziemy pod tym blokiem.
No i właściwie można by powiedzieć nic ciekawego, bo dojeżdżamy do Zwycięstwa. Ale dzisiaj chcę pokazać również drugą stronę ulicy Zwycięstwa. Można tutaj na kilka sposobów wjechać, ale wjedziemy chyba w tą bardziej znaną ulicę, czyli Choroszczańską. No tutaj tak na pierwszy rzut oka to wszystko po staremu, ale za chwilę pokażę miejsce, gdzie wiele się zmieniło. Tutaj po lewej stronie to były jeszcze kiedyś budynki Polmozbytu, a właściwie tego serwisu na Choroszczańskiej, a już mamy tutaj chyba zamieszkałe bloki nawet. Skręcimy w lewo, ulica Jadwigi Klimkiewiczowej. I tutaj nowe blokowiska. Można tutaj przejechać w prawo przez parking Biedronki, dostać się na ulicę Solidarności, na Aleję Solidarności, ale pojedziemy tutaj w prawo. Tutaj wszędzie są nowe budynki. No to może... Aha, tu jest wjazd do garażu. No to może jeszcze kawałek w prawo. Chyba tam nie wyjadę, także będę musiał zawrócić i wyjechać na tą tutaj drogę. No tak, tutaj poza wjazdami do parkingów podziemnych to nic ciekawego nie ma. Tak więc muszę stąd wyjechać. Tutaj takie przedłużenie, którym znowu można wyjechać na Zwycięstwa.
Kiedyś tutaj po lewej stronie był wjazd do serwisu Fiata, do Polmozbytu. Teraz można sobie co najwyżej wjechać na osiedle. Z Polmozbytu pozostał jeszcze ten budynek po lewej stronie, ale on już wcześniej był zajęty przez jakieś inne sklepy. I znowu jestem na Zwycięstwa. Jeszcze widok na dworzec kolejowy. To się zawsze dobrze oglądało. Teraz no nie pokazuję tego, bo po co? Nic tam się nie dzieje. I tutaj też kolejny nowy bloczek.